Siemano, w kolejnym odcinku. Dziś tak krótko tutaj przy lokomotywie. Właśnie tutaj założyliśmy rozrusznik od Jacka, który nam przysłał. Zobaczymy, jak to będzie kręcić. Ale to dopiero jak przyjdzie pompa i wtryski od Przemka. Wtedy się ukaże. Na razie Przemek tam działa. Z tego co tam <clears throat> się dowiedziałem, to po sprawdzeniu wtryski strasznie lały. I to wszystkie. Jeszcze okazało się również, że dwa były inne, dwa inne. Także niezła kicha. Przemek zdziwiony jest, że w ogóle ten traktor chodził, pracował. Bo to co tam było, to mówi kosmos. No tak króciutko tutaj jeszcze raz dziękuję Jackowi za ten rozrusznik. Pozdrawiam serdecznie. Maszynka czeka. No i modyfikację w Perkinsie trzeba zacząć. Zaczep zdjęty. Olej właśnie zlatuje. Tutaj leży ten rozrusznik z Forsza wyjęty. Także za chwilę się tu kładę, odkręcam dekiel, ale trochę tu muszę poczyścić. Przecieki jakieś tam są. No i tutaj te dekielki, o jeden, jak i drugi. Tutaj on jest. Nie widać dobrze. Tutaj. Tam trzeba dać uszczelki korkowe. Wczoraj tutaj odwiedził nas widz Igor. Pozdrawiamy serdecznie. Pozwiedzał tutaj nasze traktorki. Poglądał. Również sam posiada 40 w bardzo ładnym stanie, którą sam wyremontował. A tutaj w międzyczasie MTZ trochę wyjechał się przewietrzyć. Byliśmy zerwać stare płótno z truskawek. Ręcznie to całe zarośnięte.
I chowiemy maszynerię do garażu z powrotem. Iwan to Iwan. To jest moc. Dobra, miałem się połączyć, jak będzie wyciągnięte, a już jest rozmontowane. Dekiel wyczyszczony. Możemy zawozić na wymiankę. Z tego co tam wiem, to Rafał ma gotowy. Tego zostawimy, zabieramy. Tutaj widzę, że jest koreczek, ale tutaj przerabia. Nie wiem, czy ten gwint oryginalny zostawiać, ale tutaj przerabia, żeby szło się podłączyć. Pompa zostaje. Pompa jest z 2012 roku, a tutaj taki luz jest. I co z tym łącznikiem? Sądzę, że raczej do wymiany, nie? Tutaj już dzisiaj się nie będę kulał. Niech to sobie tu wykapie wszystko. To jutro tutaj zajrzę, co tam słychać. Chociaż co tutaj widać? Za wiele nie widać. I oczyszczę tutaj cały ten poddekiel, cały spód ogólnie. Wyczyścimy. Tak to się prezentuje. Dobra, trochę tutaj podziałaliśmy. A dokładnie to te dwa dekielki, te dwie pokrywki odkręciłem. I tu takie beznadziejne uszczelki były gumowe. Ciągle tutaj coś kapało, przeciekało. Tam jedna, tu druga. I tak plan jest, żeby wyciąć z kręgielitu, dać tawotu, pozakładać. Nie będę tutaj cudował wielce. Mam nadzieję, że nie będzie ciekło. Trochę go tam obczyściłem od spodu. Zawsze gdzieś tam się spocił, zakurzył. Trochę brudu jest. Ale to na spokojnie, tu wszystko ogarniemy.
Elektryk rolnictwa, widziałem EHR-y, montuje. <clears throat> Tutaj też by podszedł. Ale ten ciągnik znowu nie robi aż tyle, żeby tutaj coś montować. Na razie nic nie montujemy. Zobaczymy. Musiałby więcej robić, a co to tam? Sadzi ziemniaki, opryskuje. To cała jego robota. Tutaj leżymy pod ciągnikiem, montujemy te dekielki. Dociąłem sobie takie uszczelki. Miały być korkowe, ale stwierdziłem, że założę takie. Tutaj smaruję tawotem, przyklejam ją. Jeszcze raz tawotem, bez żadnego silikonu. Teraz się tutaj kładę, zaraz dokręcę. Tutaj jeszcze mamy do założenia. Tutaj przykręcę zaraz tego. A po dekiel jedziemy jutro. Tak to wygląda. Widzimy się za chwilkę. Dobra. Drugi <clears throat> dekielek już szykowany do montażu. Ten już tutaj przykręcony. Dokręcony. O, to by było na tyle. Tu posprawdzać można od razu. No jak widzieliście, przykręcanie jest przykręcone, dokręcone. Także jedno z głowy. Miejmy tylko nadzieję, że będzie to tam dobrze. Nie będzie żadnych przecieków. Tutaj jutro sobie ogarniemy. Jak przywiozę dekielek, go zamontuję.
Aha, pompę trzeba będzie, no wszystko zmontować oczywiście. I kupić łącznik. Dobra. To na tyle. Widzimy się jutro, jak będziemy tutaj składać. No i jesteśmy. Stoi biała perła. Już tutaj dekiel mamy zapakowany w samochodzie. A Rafał tam działa z Ursusem. Ursus rozbrojony w mak. Perełka chodzi.
No to
Rafał odpalił. Jeszcze zimna.
tylko poprawiałem, bo jak nabrałem to końcówek olej, to widać do skrzyni. Ten, to połaganie.
Ja polowy daszek jak chcesz, to założę.
Tak, to
Syka ładnie. Ładnie maszynka chodzi. Tutaj przejażdżka białą perełką. Dobra, odjeżdżamy.
Powodzenia.
Rafał nas tu ugościł na razie.
Na razie.
Wszystko mamy, co chcieliśmy. Do zobaczenia. Dobra, jesteśmy w domu. Już przy ciągniku. Za chwilę tutaj uzbrajam dekiel, pompę przykręcam. Napęd kupiłem nowy. Ten jest teraz na łożysku. A ten stary był na tulejkach. Tulejki wytarte, tu wszędzie luzy. Także to nic z tego już nie będzie. I ta ośka również wytarta, także żeby to naprawić, to pewnie drożej wyjdzie jak cały nowy. Przecież wcale to tanie nie jest też. Dobra, ja składam tutaj uzbroję. Widzimy się już, jak będzie poskładany cały ten dekielek. Dobra, pompę mamy Założoną, znaczy się dekiel uzbrojony. Wszystko zmontowane. Uszczelka już przyklejona na tawot. Tam pod spodem tawotem przesmarowane. Także biorę ten dekielek, kładę się tam i go przykręcam. I będzie po robocie. O, już tu widzicie, przesmarowane ładnie. Tylko kleić i przykręcać. Dobra. Ja się kładę, nie będę was tam zanudzał. Na koniec jeszcze się włączę. Dobra. Dekiel załapany, jak widać. Tylko mocowanie zaczepu musiałem odkręcić na razie, ponieważ ona tutaj nie mieści się pod tym króćcem. Trzeba je tam troszeczkę zmodyfikować, albo wyszlifować, albo wyciąć. Zobaczymy. Ale chyba wyszlifuję to. Powinno tam wskoczyć. Tak to wygląda. <clears throat> Dobra, dokręcam teraz już ten dekiel na stałe i zajmę się tym mocowaniem. No i na koniec tutaj dnia, można powiedzieć, tam mam zmontowane. Na dziś to tyle. Węże po niedzieli będziemy dorabiać, bo muszę jechać, żeby mi zakuli. Ten jeden muszę skrócić. I zobaczyć, co tam mam jeszcze w magazynie moim prywatnym. Może będę miał jakiś wąż. Tutaj jest poprzykręcane. I tutaj, proszę bardzo, wyfrezowałem tam pod tym, żeby ten króciec się mieścił. Nie wiem, czy on będzie dobrze już, czy niedobrze. W każdym razie na razie tak musi być. Tego jeszcze mam luźnego. Też nie wiem, jak będzie ustawiony do środka, czy na zewnątrz, a chyba raczej na zewnątrz. Czy nawet tak, o. Tu 45 stopni by może mogło być zakówka na wężu.
I co, tak to się prezentuje teraz na chwilę obecną. Będziemy to składać w poniedziałek, zalewać olej. I zobaczymy, jak będzie się sprawował. Teraz tutaj jest wszystko na smar, nie na silikon. Zostawiamy. Dosyć tej roboty na dzisiaj. Kulania tam, dosztukowywania. Tak to jest z tymi przeróbkami, zawsze coś trzeba przerobić. Coś nie pasuje, w sensie. Także co? Pogoda zgnita. Kończymy na dzisiaj. Pozdrawiam jeszcze raz tam Rafała i całą ekipę Travi Garage. Dzięki za dekielek. I co? Życzę miłej niedzieli, o, bo to już niedziela, jak oglądacie. Trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.